Przyszedł czas na to, aby porozmawiać sobie trochę o wyglądzie zewnętrznym Audi Q8 e-trona. I teraz tak, zmieniło się nazewnictwo. Kiedyś to auto nazywało się po prostu e-tron i my w Norwegii nazywaliśmy go Fat e-tronem, czyli po prostu grubym e-tronem, a ten jest dodatkowo w nadwoziu Sportback. Jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, zmieniły się detale. Nie ma tutaj większych różnic w porównaniu do tego, co mieliśmy wcześniej w zwykłym e-tronie. Jeśli chodzi o wnętrze, również zostało kosmetycznie poprawione, kosmetycznie zmienione. Praktycznie na pierwszy rzut oka wygląda identycznie i ciężko doszukać się nowości. Zmieniły się głównie parametry techniczne. Mamy tutaj większą baterię, lepsze osiągi, mamy też lepszą wydajność w tym aucie. Także to jest taki ważniejszy temat przy tym teście. A wygląd zewnętrzny oczywiście sobie teraz pokażemy i z grubsza omówimy.
Ok, widzieliście kilka przebitek z wyglądu zewnętrznego auta. I teraz tak, powiem kilka słów o przednim grillu. Przedni grill ma takie tutaj klapki, które zaraz Wam też przybliżę. I te klapki mogą się otwierać i zamykać w zależności od tego, czy auto potrzebuje wlotu powietrza, żeby się schłodzić lub nie. I jak widzicie w tym momencie tutaj te klapki w środku są pozamykane, no bo auto też jest wyłączone, nie potrzebuje powietrza, żeby się chłodzić. Lampy przednie oczywiście w technologii LED. I mogę Wam powiedzieć, że w nocy świecą naprawdę bardzo dobrze i również bardzo dobrze wycinają pole kierowcy jadącego z naprzeciwka, bo też taką funkcję posiadają. W skrócie mówiąc, mamy tutaj reflektory adaptacyjne w technologii LED. Nowością w przednim grillu jest to, że Audi odeszło od trójwymiarowego logo. Mamy tutaj wprawdzie lekko je wystawione, żeby ono było widoczne, ale jest to namalowane na płasko i podświetlane. Jak widzicie, tutaj pod spodem mamy też kamerę przednią. Auto oczywiście oprócz kamer nadal ma czujniki parkowania. Audi, jak widać, od tego nie odchodzi. Jeśli chodzi o rozmiar kół, mamy tutaj koła 255 na 50 dwudziestki. I identyczne koła mamy z tyłu. Jak widzicie, tarcza hamulcowa nie jest przesadnie wielka, ale auto hamuje naprawdę dobrze. Z ciekawszych rzeczy w nadwoziu mamy tutaj taką, jak widzicie, listwę, taki rowek, który jest charakterystyczny dla elektrycznych modeli Audi. Ma on po prostu zadanie lepsze ukierunkowanie strugi powietrza, aby auto stwarzało mniejsze opory i tym samym zużywało mniej energii. Jak już jesteśmy przy strugach powietrza, to tutaj z przodu też mamy takie wloty. Jak widzicie, one są na wylot. One lecą na koła i tutaj mają wytworzyć taką poduszkę powietrzną, która będzie wyrzucała powietrze, które opływa auto na boki, aby nie generowało oporów powietrza przy kołach. No i znów tym samym, żeby auto było po prostu wydajniejsze. Jak widzicie, też mamy tutaj dużo lśniących plastików. Cała dokładka zderzaka jest plastikowa, lśniąca. No i tak jak mówiłem, auto wygląda bardzo podobnie do swojego poprzednika. Zmieniło się nazewnictwo, ono w tym momencie będzie inne i już Wam mówię, jak to będzie wyglądało. Od teraz modele z parzystą cyfrą w nazwie Q lub A lub S będą po prostu elektryczne, a numery nieparzyste będą autami klasycznymi, spalinowymi. I od cała filozofia. Czyli na przykład obecne Audi A4 stanie się Audi A5, a Audi A4 będzie modelem elektrycznym. Podobnie będzie z A6 i A7.
Uważam, że nazewnictwo to ułatwi rozpoznawanie modeli Audi, bo w tym momencie, gdy powiedzieliśmy komuś Audi e-tron, to mogliśmy mieć różne skojarzenia, a tak będziemy mogli określić, że to jest Audi e-tron Q8, Q4, w przyszłości Q6 i będziemy od razu wiedzieć, o jaki model, o jakiej wielkości model chodzi. Audi Q8 e-tron oczywiście ma też przedni bagażnik i zaraz Wam go pokażę. Otwierany jest klasycznie w środku. Musimy sobie otworzyć tutaj drzwi. Tutaj mamy łopatkę. Na raz otwieramy, trzaskamy drzwiami. I teraz tak, tutaj z przodu macie łopatkę do odblokowania. Ja już jej szukam. I ją tutaj sobie po prostu odciągamy na bok i maska na siłownikach idzie do góry. Oczywiście siłowniki klasycznie, nie mamy tutaj zamykania elektronicznego. I tutaj mamy takiego boksa, który otwierany jest tą rączką. Jak widzicie, trochę rzeczy się mieści. W tym momencie jest tu kabel typu drugiego, uchwyt do ładowarki naściennej, do zamocowania cegły, cegła, kabel typu drugiego i tutaj mamy przejściówkę do gniazda siłowego. Czyli taki typowy pojemnik, po prostu organizer na kable. Dzięki temu nie musimy ich trzymać z tyłu, możemy je mieć zawsze pod ręką z przodu. Jak też widzicie, mamy tutaj część podzespołów niezabudowaną. Nie mam tutaj części plastików, bo ich nie ma fabrycznie, nie są zdjęte, po prostu tutaj ich nie było, bo auto odebrałem praktycznie fabrycznie nowe, miało przejechane jakieś 250 km. Widzicie, nawet jeszcze tutaj mamy niezdarte foliki, ale tym razem je zostawimy, bo nie mam pod ręką śmietnika. W innym przypadku na pewno byśmy je zerwali, jak zawsze zresztą, nie? Jak dostajemy nowe auto, to zrywamy naklejki, ale okej, zostawmy to. Klapa zamyka się klasycznie, łapiemy, nawet nie musimy dociskać, tylko po prostu ją lekko pchamy i ona się zatrzaska. Jak widzicie, jest zamknięta. Tylną klapę możemy otworzyć na trzy sposoby. Oczywiście guzikiem, z pilota lub kick sensorem. I teraz spróbuję zademonstrować Wam jego działanie. Ok, nie zadziałał. Jeszcze raz. Halo, kick sensor. O, działa. Klapa oczywiście otwierana automatycznie. I teraz tak, jeśli chodzi o miejsce, jak widzicie, mam tutaj swoje dwie torby i jeszcze spokojnie takie cztery torby na płasko byśmy zmieścili i mielibyśmy jeszcze miejsce na górze, także przestrzeń ładunkowa nie jest najgorsza. No i pod spodem mamy jeszcze tutaj taką Skrytkę, gdzie też moglibyśmy jeszcze coś włożyć, lub moglibyśmy tutaj sobie umieścić koło zapasowe, które nie jest dodawane w zestawie, trzeba je sobie po prostu dokupić. Tutaj akurat go nie ma. Tutaj po bokach mamy też takie boksy zastawione siatkami, żeby tam z nich nic nie wylatywało. Ja tutaj demonstracyjnie włożyłem swoją torbę, żeby pokazać Wam, ile jest miejsca. Tutaj oczywiście mamy taką półeczkę, ta półeczka jest na sztywno i tutaj zobaczcie, mamy taką fajną rzecz domontowaną do szyby zaślepkę. Jak zamkniemy klapę bagażnika, to przez szybę nie będzie widać, co się w nim znajduje. Oczywiście klikamy sobie guzik lub machamy nogą. Ja spróbuję zamknąć ją kick sensorem. Oczywiście nie udało się za pierwszym razem, albo w ogóle się nie uda. Spróbujmy jeszcze raz. O, złapał. Klapa się, jak widzicie, zamyka. Z kick sensorem mamy ciekawą sprawę, bo teraz tak, jak widzieliście, nogą musiałem machać kilka razy, żeby się otworzyło, a na myjni kierując strumień wody na klapę na dole, po prostu się ona otwiera, także moja noga nie jest wystarczająca, strumień wody jest lepszy. Taką rzeczą wartą uwagi też są klamki, bo mamy tutaj dalej klasyczne klamki, oczywiście one się zamykają i otwierają dotykowo. W tym momencie auto się zamknęło. Jak Wam zaraz pokażę, jak dotknę klamki, to auto się otworzy. Jak dotknę, auto się zamyka. My sobie je otworzymy. I z takich ważniejszych rzeczy na zewnątrz to byłoby na tyle. I teraz tak, Audi e-tron Q8 wyposażony jest w dwa złącza ładowania, dwie klapki do otwierania, żeby podłączyć auto do ładowania. I teraz tak, po lewej stronie od strony kierowcy wciskamy ten guzik i klapka automatycznie się otwiera, a my ręcznie otwieramy sobie tutaj CCS-a. I teraz tak, możemy ładować się tutaj na szybkiej stacji z łączem CCS lub zamknąć sobie tą klapkę i ładować się z łączem typu drugiego prądem o maksymalnej mocy do 11 kW. I teraz tak, żeby odblokować gniazdo ładowania, jak włożymy sobie tutaj CCS-a czy typu drugiego, klikamy dwa razy ten przycisk i odblokowuje nam się złącze ładowania. W tym momencie oczywiście klapka mi się zamknęła, bo wcisnąłem guzik, czyli jak widzieliście, zamyka się ona również guzikiem. Zrobimy to jeszcze raz. Jeżeli mamy otwarte tutaj tą klapeczkę, to ona się zamknie razem z klapką. Z drugiej strony, od strony pasażera, mamy drugą klapkę do ładowania i jak ją otworzymy, to mamy tutaj tylko złącze typu drugiego i możemy tutaj ładować się prądem przemiennym o maksymalnej mocy 11 kW. Co ciekawe, jeżeli ta kratka będzie otwarta, to kratki po drugiej stronie otworzymy i podobnie, jeżeli otworzymy prawą klapkę, to nie otworzymy lewej. Zamykamy.
I ładowanie mamy załatwione. Jeśli chodzi o złącze typu drugiego, to fajne rozwiązanie, że możemy sobie podpiąć to auto z dwóch stron. Zawsze jest to wygodnie, nie musimy kombinować, przeciągać kabla sobie na drugą stronę maski. W zależności od tego, gdzie będziemy mieli boksa, tą klapkę sobie otworzymy i będziemy się po prostu ładować. Pewnie powiecie, że fajnie byłoby mieć CCS-a z dwóch stron, ale nie można mieć wszystkiego. Jeśli chodzi o wnętrze, to wygląda ono bardzo podobnie, a praktycznie tak samo jak w poprzedniej generacji e-trona, tak zwanego grubego e-trona, Fat e-trona. A zmieniły się tylko detale, także pokażę Wam, jak wygląda wnętrze i omówimy sobie jego podstawowe funkcje wyposażenia. Po tej stronie mamy przycisk do włączania świateł, do włączania świateł przednich przeciwmgłowych, tylnych przeciwmgłowych. Tutaj wybieramy światła automatyczne, włączamy światła pozycyjne lub wyłączamy. Teraz tak, standardowo po lewej stronie mamy asystent pasa ruchu, kierunkowskazy i włączamy światła drogowe. Tutaj mamy dodatkową dźwigienkę, jak widzicie, do tempomatu i asystenta pasa ruchu. Tutaj mamy dźwigienkę do ustawiania kierownicy. Odblokowujemy, ustawiamy kierownicę w jakiej pozycji chcemy. Przód, przód, tył, góra, dół i blokujemy. Tutaj też mamy taką małą skrytkę, coś można tam schować. Portfel na pewno bez problemu tutaj wejdzie. Dalej, kierownica. Teraz tak, po prawej stronie sterujemy multimediami, po lewej stronie sterujemy licznikiem przed kierownicą. Konsola centralna, dwa wyświetlacze, jeden u góry, drugi na dole. Wyświetlacz na dole do sterowania klimatyzacją, górny do sterowania multimediami. Dźwignia wyboru kierunku jazdy. Do tyłu włączamy sobie D, do przodu włączamy sobie wsteczny. Wciskając tutaj po prostu parkujemy i tutaj mamy hamulec awaryjny. Jeżeli jesteśmy już w pozycji D i wciśniemy jeszcze raz, przełączymy się do pozycji S. Dalej przycisk Drive Select. Wybieramy sobie, w jakim trybie ma działać zawieszenie. Tutaj możemy wyłączyć sobie kontrolę trakcji, czujniki parkowania, asystenci ruchu, automatyczne parkowanie, maksymalne ogrzewanie przedniej szyby, ogrzewanie tylnej szyby. Tutaj sterujemy głośnością i tutaj włączamy auto. Ale zanim przejdziemy do omawiania funkcji auta, to jeszcze pokażę Wam, tutaj jest taka kratka, tutaj sobie odsuwamy i mamy uchwyt na kubki oraz ładowarkę indukcyjną. Tutaj wkładamy telefon plecami do ściany i dociskamy go tutaj tym uchwytem i on się ładuje. I tutaj mamy dwa złącza USB-C, to są również złącza komunikacyjne do Android Auto lub Apple CarPlay, ale tutaj Apple CarPlay działa również bezprzewodowo. No i tutaj mamy schowek w podłokietniku. Zamykamy i tutaj mamy taką po prostu rączkę, żeby wygodnie położyć sobie rękę do sterowania wybierakiem kierunku jazdy.
W tej wersji mamy siedzenia skórzane z alkantarą i to, co mogę o nich powiedzieć, to są naprawdę wygodne i tutaj możemy sobie też sterować elektronicznie ustawieniami fotela. Zajrzyjmy sobie szybko do tyłu. Tylny rząd w tej wersji dostał wyświetlacz. Możemy sobie sterować temperaturą klimatyzacji, prędkością wiatraka lub ustawić je w pozycji automatycznej. Po środku między siedzeniami, jeżeli zrezygnujemy z piątego pasażera, mamy tutaj podłokietnik z małym schowkiem i dwoma uchwytami na kawę. Te uchwyty można zamknąć w taki sposób i otwieramy je po prostu klikając i wstawiamy sobie kawkę. Jak widzicie, tutaj mamy te dociski sprężynowe, które solidnie trzymają kubek, także nic tam się nie wyleje. Siedzenia podobnie jak z przodu, skóra z alkantarą, jest dość wygodnie. Ten fotel mam ustawiony w pozycji takiej, jak ja się poruszam. I zaraz pokażę Wam, ile jest miejsca. Przepraszam, fotel był w funkcji łatwego wsiadania, także ustawiłem go do pozycji jedynki. To jest pozycja, którą sobie zapisałem, bo auto to ma pamięć ustawienia fotela kierowcy, przepraszam. I jak widzicie, tutaj mam spokojnie piąstkę miejsca między siedzeniem a moimi kolanami, czyli siedząc sam za sobą będę komfortowo się przemieszczać. Jeśli chodzi o miejsce nad głową, to mimo że jest to wersja Sportback, to jak widzicie spokojnie piąstka mi się mieści, także nie ma tutaj problemu, że gdzieś będę uderzał głową. Ok, tutaj w tym miejscu może jest troszkę mniej, ale spokojnie dalej piąstka się mieści. I z takich ciekawszych rzeczy nie mamy tutaj wprawdzie panoramicznego dachu, ale mamy za to ładną czarną podsufitkę. Jedyną rzeczą, która martwi mnie z tyłu, to to, że nie znalazłem żadnych złączy USB. Mamy tutaj tylko gniazdo 12V, więc jeżeli ich nie ma, to trochę kiepsko. Fajnie jest jednak, gdy pasażerowie z tyłu mają te swoje złącza USB-C czy USB-A i mogą się na spokojnie podpiąć ze swoim telefonem i naładować go, czy podpiąć się z czymkolwiek innym i czerpać sobie prąd. Pominąłem drzwi, więc do nich wrócimy. Jak widzicie, mamy tutaj standardowo przyciski do otwierania przednich i tylnych szyb, blokada rodzicielska obydwu drzwi z tyłu, ustawienia lusterek, grzanie lusterek, zamykanie lusterek. I tutaj, jak widzicie, mamy przyciski do ustawienia pamięci fotela kierowcy, ustawienia pozycji fotela kierowcy i mamy tutaj oczywiście dwie opcje zapamiętania ustawienia. I tutaj mamy przycisk do otwierania tylnej klapy bagażnika, czyli tak naprawdę mamy cztery sposoby otwarcia tylnej klapy. Ok, wsiedliśmy do auta. Jak widzicie, tutaj mamy ustawioną pierwszą scenerię. Na zużycie nie patrzcie, jest strasznie wysokie. Zabrałem auto na niemiecką autostradę, żeby je przetestować dla Was, także zużycie jest trochę podwyższone. I teraz tak, przyciskiem View zmieniamy sobie scenerię, ale jeszcze tutaj sobie przejdę do nawigacji, bo na tym liczniku możemy sobie wyświetlić nawigację. I teraz klikamy przycisk View i zmieniamy sobie scenerię pomiędzy dwoma różnymi tematami. Ja preferuję taką, bo wtedy więcej widać na nawigacji, a gdy nie potrzebuję nawigacji, gdy korzystam z nawigacji w swoim telefonie, którą wyświetlam tutaj, wtedy robię sobie w taki sposób i wyświetlam sobie tutaj po prostu zużycie i to, ile kilometrów przejechałem. Czyli dość klasycznie. Jak widzicie, za kierownicą mamy tutaj też łopatki. Te łopatki nie służą do zmiany biegów i niczego w tym stylu. Po prostu tymi łopatkami zwiększamy i zmniejszamy poziom rekuperacji. A jak już jesteśmy przy rekuperacji, to to auto ma taką fajną ciekawostkę, bo ma coś takiego jak rekuperacja automatyczna. I teraz tak, włączamy tryb rekuperacji automatycznej. Jedziemy sobie, powiedzmy, trasą średnicową, obwodnicą w mieście i jedziemy z prędkością 90 km na godzinę. Auto na podstawie danych o ruchu, na podstawie nawigacji, na podstawie kamer wie, co się wokół niego dzieje i przewiduje to, co się będzie działo za chwilę na drodze. I teraz tak, puszczamy pedał przyspieszenia i auto zaczyna się toczyć. Ono jest w tak zwanym trybie żeglugi. Ono sobie po prostu się toczy i hamowanie regeneracyjne go nie spowalnia i nie działa w tym momencie. I teraz tak, toczymy się i powiedzmy za 500 metrów mamy rondo. Auto im bardziej będzie się zbliżało do ronda, tym poziom rekuperacji będzie się zwiększał. Docelowo auto wyhamuje rekuperacją bez naszej ingerencji, bez zwiększania jej, bez używania pedału hamulca do prędkości około 35 km i z taką prędkością wjedziemy bezpiecznie na rondo. Ekrany środkowe. Teraz jak tutaj widzicie, mamy u góry Android Auto, czyli tak jak mówiłem, ten ekran służy do wyświetlania, przepraszam, Apple CarPlay. Ten ekran służy do wyświetlania multimediów, a ekran pod spodem służy do tego, żebyśmy wyświetlali sobie po prostu na nim klimatyzację i on jest dotykowy i możemy sobie tutaj klimatyzacją na różne sposoby sterować. Teraz oczywiście przelecimy sobie szybko przez funkcję auta. Tutaj mamy ekran powitalny, go możemy sobie personalizować, możemy sobie wybrać, jaki widget chcemy tutaj mieć. Ja tutaj nic nie zmieniałem, one są tak jak były, gdy odebrałem auto. Nie czułem potrzeby, żeby to zmieniać. I teraz klasycznie w aucie mamy oczywiście radio, media, czyli na przykład możemy sobie podłączyć muzykę przez Bluetooth lub przez nośnik pamięci, przez pendrive. Telefon, czyli będziemy mogli sobie sparować telefon z Bluetooth i odbierać połączenia. Połączenia możemy odbierać na dwa sposoby, poprzez system auta lub poprzez Apple CarPlay na przykład. Nawigacja. Nawigacja, jak będziecie widzieć przy teście zużycia, dość śmiesznie mówi, ale prowadzi bardzo dobrze. Wrócimy sobie do menu. Oczywiście Apple CarPlay, menu pojazd i tutaj możemy sobie podejrzeć ładowanie. Jak widzicie, w tym momencie mamy 20% w akumulatorze. I tutaj możemy sobie ustawić, w jakich godzinach auto ma się ładować, gdy chcemy na przykład korzystać z innej taryfy niż taryfa dzienna. Wskaźniki pojazdu. Tutaj możemy sobie na przykład włączyć Range Mode, aby zmaksymalizować zasięg.
Asystent wydajności i tutaj właśnie włączamy sobie automatyczną rekuperację. Możemy też ustawić sobie ręcznie, wtedy ustawiamy jej poziom. Automatycznie oczywiście też włączamy sobie informacje predykcyjne, dzięki temu auto na podstawie nawigacji i innych systemów będzie sprawdzało, będzie dobierało moc rekuperacji do tego, jaką w danym momencie potrzebujemy. Fotele. I tutaj nie mamy jakichś większych ustawień, to auto nie ma masaży, nie jest tak dobrze wyposażone. Jedyne, co możemy sobie to ustawić, to że auto będzie nam ułatwiało wsiadanie i wysiadanie z auta, odsuwając fotel. Klimatyzacja, możemy sobie tutaj zsynchronizować oba nawiewy, że będą działały identycznie, tak z taką samą temperaturą. Możemy wyłączyć synchronizację, możemy całkowicie wyłączyć klimatyzację, możemy ją włączyć lub ustawić maksymalną klimatyzację i oczywiście możemy tutaj też włączyć klimatyzację tylnego rzędu. My sobie tutaj to zostawimy bez zmian. Jeszcze oczywiście tutaj mamy sterowanie temperaturą. Możemy sobie ustawić, kiedy auto ma przygotować nam auto do jazdy, czyli jak przyjdziemy do auta, będzie w nim ciepło lub będzie po prostu schłodzone latem. Światła i widoczność. Tutaj też mamy proste światła LEDowe, adaptacyjne oczywiście. Nie mamy jeszcze tych ultra zaawansowanych świateł, które to auto ma dostępne, ale akurat w wersji, której testuję, ich nie ma, więc nie będziemy o nich opowiadać. Światła wsiadania, wysiadania, czyli odprowadzanie do domu. Jak otworzymy auto z kluczyka, to po prostu światła nam się uruchomią. Moment włączenia, ja miałem ustawiony wcześniej, nie wiem, dlaczego mi się zmienił, to chodzi o automatyczne światła. O moment, kiedy wyłączają się światła automatyczne do jazdy dziennej, włączają się światła mijania. I tutaj oczywiście jeszcze mamy asystenta świateł drogowych, czyli auto będzie samo wycinało nam pojazd jadący z przeciwka, aby go nie oślepiać. Ok, wrócimy sobie. Oczywiście czujnik deszczu, oświetlenie ambient, czyli tutaj te światełka, które będziecie zaraz widzieć na przebitce. W tym momencie ich nie jestem w stanie pokazać, aż zrobię je na maksymalną jasność. I tutaj coś, co nieco widać, ale tutaj widzicie tak minimalnie. Tutaj przychodzi taki niebieski pasek, który kończy się pomarańczowym kolorem. Tutaj widzicie może też na iluminacji, jak to będzie wyglądało. A tak jak mówię, teraz wlatują Wam fotki z tym, jak to wygląda. Oczywiście możemy to konfigurować na różne sposoby. Możemy ustawić sobie wybrany temat, możemy indywidualnie sobie wybrać kolory. Jak kto będzie chciał, tak sobie ustawi. Można również to całkowicie wyłączyć. Ja to lubię, więc u mnie zawsze jest to włączone. Wróćmy. Czyli wszystko, co możemy sobie spersonalizować odnośnie czujników parkowania. Cofamy. I kolejne asysty kierowcy. I tutaj możemy sobie wybrać maksymalne, podstawowe lub indywidualne. Ja mam włączone maksymalne. Serwis. No i możemy sobie taką kartę stworzyć ulubione. Jeśli chodzi o ten system, to byłoby na tyle.
Teraz po tej stronie oczywiście jeszcze możemy sobie sterować innymi funkcjami. Tutaj mamy radio, nie będziemy włączać, bo nam się włączy muzyka i będzie trzeba wyciąć to do praw autorskich. Tutaj możemy sobie przejść oczywiście do panelu media, do panelu muzyki. Wracamy. Oczywiście telefon też nie będziemy klikać, bo nam się wyświetlą wszystkie numery telefonów, nie chcielibyśmy nikogo likować. No i tutaj oczywiście mamy szybki dostęp do nawigacji. Jeśli chodzi o funkcję auta, to byłoby na tyle. Jeszcze tutaj Wam teraz pokażę też biegi z innej perspektywy. Auto jest w tym momencie uruchomione, wciskamy pedał hamulca, pociągamy do tyłu, mamy włączone, OK. Auto nie jest uruchomione, klikamy sobie tutaj przycisk, auto się uruchamia. No i tutaj tym suwakiem włączamy sobie pozycję D. Jak widzicie, włączyło się na D. Przesuwamy jeszcze raz. Jak widzicie, mamy pozycję S. Zawieszenie jest w tym momencie w trybie Dynamic. Wrócimy sobie tutaj, oczywiście jak klikniemy, to mamy pozycję biegu wstecznego. Będziemy poruszać się do tyłu. Oczywiście kamera wsteczna, kamera przednia, widok z auta z góry w 3D, także tutaj mamy pełen zakres regulacji kamer. Możemy dobrać sobie tak widoki, jak tego chcemy. Włączymy sobie do pozycji P, wyłączymy w tym momencie kamery. Jeszcze pokażę Wam, jak wygląda tutaj Drive Select. Klikając tutaj, włącza nam się Drive Select i możemy sobie wybrać pomiędzy trybami Off-Road. I w trybie Off-Road, jak widzicie, wyłączyła się kontrola trakcji, stabilizacja toru jazdy. Teraz tak, przejdźmy sobie dalej. W trybie Allroad auto po prostu się podnosi i ma dość wysoko podniesione zawieszenie. W trybie wydajności auto się obniża, ale nie maksymalnie. W trybie komfort będzie wygodny na nierównych nawierzchniach. W trybie auto samo na podstawie kamer będzie wybierało sobie takie ustawienie, które będzie najbardziej odpowiednie do naszego komfortu i wydajności. I w trybie Dynamic auto opuszcza się jak najniżej może, aby zużywać jak najmniej energii i mieć jak najlepsze osiągi. Oczywiście też możemy sobie zawieszenie ustawić indywidualnie lub włączyć sobie Range Mode. My zostawimy sobie tutaj w trybie Comfort. I jeżeli chodzi o ustawienie auta, to byłoby na tyle. Klikniemy sobie jeszcze Apple CarPlay. No i widzicie, jak to tutaj wygląda. Wszystko tutaj się ładnie wyświetla, wszystko jest ostre, przejrzyste, także tutaj nie ma o czym dyskutować. Nie pokazywałem Wam jeszcze schowka pasażera. Ja tam mam szczotkę do odpylania się z paproszków i okulary. Także muszę jeszcze je zabrać, bo też za chwilę będę odstawiał auto. I tutaj też możemy wyłączyć poduszkę pasażera.
Jeśli chodzi tutaj o panel górny, to nic większego się nie dzieje. Tutaj możemy sobie włączyć światła, żeby razem z drzwiami się włączały, wyłączały. Tutaj możemy sobie włączyć światła w aucie. I tutaj mamy tryb informację serwisową. I oczywiście przycisk SOS, którego teraz klikać nie będziemy. Ok, jeśli chodzi o test Audi e-trona Q8 w nadwoziu Sportback, to byłoby na tyle. Ja odstawiam auto w Audi City Stadion, bo jutro będzie tutaj potrzebne, bo odbywa się tutaj szkolenie, które organizowała Plichta Electric. Ja byłem tutaj osobą wspierającą. Auto będzie tutaj potrzebne w dniu jutrzejszym. Ja niestety uciekam już do Norwegii. Szkolenie potrwa jeszcze jeden dzień, także odstawiam je właśnie tutaj. No i co? Jeżeli film Wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, kliknijcie w subskrypcję, zostawcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco i zapraszam do kolejnych materiałów.